Dwunasty tom, dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Jezus czyni wolę Luizy, jednocząc ją ze swoją wolą. Źli ludzie kontynuują swoje plany przeprowadzenia rewolucji. Znajdując się w swoim zwyczajowym stanie, modliłam się do mojego zawsze ukochanego Jezusa, ponieważ wcześniej zapewnił mnie, że jeśli dusza zawsze czyni Jego wolę, to On czasem czyni wolę duszy. Powiedziałam więc do Niego: dzisiaj musisz uczynić moją wolę. Jezus zaś przyszedł i powiedział do mnie: córko moja, czy nie wiesz, że jeśli dusza wyjdzie z mojej woli, jest to dla niej jak dzień bez słońca i bez ciepła i nie ma w niej życia boskiego aktu. A ja, miłości moja, niech niebo powstrzyma mnie przed uczynieniem tego. Wolałabym raczej umrzeć, niż wyjść z Twojej woli. Złóż więc we mnie Twoją wolę, a potem powiedz mi, jest moją wolą, abym dzisiaj czynił Twoją wolę. A Jezus: ach, niegrzeczna dziewczynko, dobrze, zadowolę Cię. Zatrzymam Cię tak długo, jak będę chciał, a potem pozostawię Cię wolną, abyś mogła zajmować się Twoimi sprawami. Och, jakże byłam szczęśliwa, że nie czyniłam mojej woli, a Jezus utożsamił swoją wolę z moją i czyniąc swoją wolę, czynił moją wolę. Potem mój ukochany Jezus pozostał ze mną i wydawało się, że zanurza czubek palca w swojej najcenniejszej krwi i przesuwa go po moim czole, oczach, ustach i sercu. Potem mnie pocałował. Widząc, że był tak czuły i słodki, próbowałam wypić z jego ust gorycz, którą zawierało jego serce, tak jak to czyniłam wcześniej. Ale Jezus natychmiast odsunął się nieopodal i pokazał mi zawiniątko, które trzymał w dłoni, pełne innych kar. I powiedział do mnie: czy widzisz, ile jeszcze innych kar ma być przelanych na ziemię? Nie przelewam więc w ciebie goryczy. Wrogowie przygotowali wszystkie wewnętrzne plany przeprowadzenia rewolucji.
Teraz nie pozostaje im nic innego, jak tylko dokończyć przygotowanie planów zewnętrznych. Ach, moja córko, jak boli mnie serce! Nie mam z kim ulżyć sobie w mojej boleści. Chcę uczynić to z tobą. Ty będziesz cierpliwa i będziesz słuchała smutnych rzeczy, o których będę ci często mówił. Wiem, że cierpisz z tego powodu, ale to miłość mnie do tego popycha. Miłość chce, aby ukochana osoba poznała jej boleści. Nie mógłbym wytrzymać, gdybym nie przyszedł ulżyć sobie z tobą. Czułam się źle, widząc, że Jezus był tak rozgoryczony. Czułam Jego boleści w moim sercu. Aby mi ulżyć, pozwolił mi wypić kilka łyków słodkiego mleka i dodał: Odchodzę i zostawiam cię wolną.